Serdecznie witam Was, kochani słuchaczy poranków z Biblią. Dzisiaj rozpoczniemy nasze rozważanie od fragmentu z Biblii, z Ewangelii Świętego Jana, trzeciego rozdziału i szesnastego wiersza. Któż nie zna tego fragmentu? Możemy cytować go na pamięć. Ale czytamy. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Prawda, że dobrze znany nam fragment z Biblii? Znany, ale czy naprawdę nim żyjemy? Czy rozumiemy, jaki dar i cud otrzymał człowiek prosto z nieba? W Biblii życie wieczne to obietnica nieśmiertelności. Ta wspaniała obietnica może być osiągnięta tylko przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Oto Bóg dał swego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne i nie zginął. Życie wieczne to nie tylko nieśmiertelność fizyczna, to także wieczne błogosławieństwo i szczęście w obecności Boga dla Kościoła Jezusa Chrystusa, wybranych i zbawionych przez Boga świętych. To najwyższy stan szczęścia i chwały, którego ludzki rozum nie jest w stanie teraz pojąć. Słowo Boże mówi, ani oko ludzkie nie widziało, ani ucho, ucho ludzkie nie słyszało, ani na rozum ludzki nie wstąpiło, co przygotował Bóg tym, którzy Mu ufają. Biblia wyjaśnia, że życie wieczne jest darem Boga. Życie wieczne jest dostępne dla każdego, kto wierzy w Jezusa Chrystusa i postępuje zgodnie z Jego wolą i z Jego nauką. Ale skąd możesz wiedzieć, że masz życie wieczne? Przeanalizuj swoje życie i oceń szczerze relacje z Bogiem. Kiedy słuchasz tych dzisiejszych rozważań, to nie jest przypadek. To Duch Święty posyła żywe Boże Słowo do twojego życia i zachęca ciebie, byś dał się uratować Bogu, póki jest czas, póki trwa łaski Bożej czas. Po pierwsze, wyznaj grzech świętemu Bogu.
Później przyjmij posłanego na ten świat Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Każdy bowiem, kto wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie. W liście świętego Pawła do Rzymian czytamy taki fragment. Jezus Chrystus, Syn Boży, umarł za twoje grzechy i powstał z martwych trzeciego dnia. Uwierz w tą dobrą wiadomość, zaufaj Panu Jezusowi jako twojemu Zbawicielowi, a będziesz zbawiony i życie wieczne z Nim będzie twoim udziałem. Prawda biblijna jest prosta i zrozumiała. Niesie ze sobą pewną obietnicę i równie pewne ostrzeżenie. Pierwszy list świętego Jana, piąty rozdział, jedenasty wiersz, na zakończenie naszego rozważania. Wsłuchajmy się dobrze w słowa, które w tej chwili przeczytam. Kto ma Syna, ma żywot. Kto nie ma Syna Bożego, nie ma żywota. Niech Duch Święty nas prowadzi w prawdzie. Błogosławię was, kochani. Amen.